To był ostatni raz, kiedy Claire widziano żywą. Jeszcze zanim Claire do niego wróciła, Mark już wszystko przygotował. Spisał to, co będzie mu potrzebne. Worki na śmieci, spray na muchy, odświeżacze powietrza, trytytki. Nie wyglądało to jak lista zakupów. Bardziej jak plan. Plan czegoś strasznego. Gdy weszli do mieszkania, Claire odwróciła się do niego plecami. Mark chwycił młotek i uderzył ją w głowę siedemnaście razy. Potem ją udusił. Jej ciało zawinął w dywan i schował za kanapą. Przez tydzień trzymał je w mieszkaniu. Rozmawiał z nią. Mówił, że zapisał plan, a jego kolejną ofiarą będzie Diane. siedemnastego lipca zadzwonił do niej. Powiedział, że Claire jest chora i chce, żeby ją odwiedziła. Diane niczego nie podejrzewała. Kiedy przyszła, Mark uderzył ją w głowę, zanim zdążyła zareagować. To, co zrobił potem, było brutalne i bezlitosne. Diane została związana, a Mark przez długi czas znęcał się nad nią fizycznie i psychicznie. Przypalał jej ciało, ranił ostrym narzędziem i upokarzał. Gdy uznał, że zrobił już wystarczająco, założył jej na głowę plastikową torbę. Diane zmarła. Prawdopodobnie jeszcze zanim torba odebrała jej oddech. To, co zrobił z jej ciałem po śmierci, było tak makabryczne, że zdecydowałem się tego nie poruszać w tym materiale.